Ciekawe, dlaczego wszyscy zakochali się w tych grzybkach wentylacyjnych. W Polsce jest taki przepis, że przewód wentylacyjny musi mieć sto sześćdziesiąt centymetrów kwadratowych powierzchni. A te grzybki to jest rura F I sto. Więc jak kochani, e, wykonawcy, projektanci, nie mam pojęcia, kto to instaluje, przeliczycie sobie to F I sto przez pi r kwadrat, to zobaczycie, kochani, że tutaj nie ma stu sześćdziesięciu centymetrów kwadratowych. I te grzybki są na dachach wszędobylskie i one po prostu powodują tak potężny tutaj opór, bo wylotu, wylotu tutaj nie ma żadnego, bo jest to zablokowane, więc ta wentylacja po prostu w domach grawitacyjna nie działa prawidłowo. No chyba że o to chodzi, żeby ona nie działała, no to powiedzcie od razu, że tak ma być. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję.